Hop, siup, hop, siup, zmiana placu. Niezłe pośladki, że tak się wyrażę. Idę zobaczę białe Volvo, bo jest zlecenie dla kogoś. Hmm, tylko pytanie brzmi, czy jest to ereczka i czy jest to co najmniej dziewiętnasty, czy jest to co najmniej dziewiętnasty rok ereczka. Chwileczkę, bo ja tu mam plexiglasu tyle na sobie, że ereczka, co tu jest napisane? Dziewiętnastka bosko. Jak to martwego pola nie ma? Ja pierdzielę w R-designie. Jest tam to na budce. Lekko pozamykane, ale widzę z tyłu biuro otwarte. Piękna sztuka. Żeby nie było znów rzutem na taśmę, dziewiętnasty rok, sto trzydzieści przebiegu, sto dziewięćdziesiąt mocy w R C. Zdobyłem te klucze. Czym to się tu otwiera? Tym, dobra. Zamyka, otwiera. Dobra. Już to się otwiera tym palcem szwedzkim. Czyli klasycznie, dobra. sto trzydzieści przebiegu, już to ogarniemy. Do widzów wyślę, przejadę, odpalę. Chociaż najpierw wyślę, bo takie wymarudne sto trzydzieści trzy tysiące dziewięćset. Bardzo przyjemna informacja. Gdyby jeszcze miał panoramkę, byłby absolutnym hitem. Pamięci posiada skurkozjad. Gdzie ten start-stop tu dali w tym, w tym Volvo? A tu jest to dziwadło. <laughs> Śmieszna historia. Chociaż mi to niżej, przecież łepem szoruje po... Łepem szoruje po... Matko Przenajświętsza. No co jest? A jedzie, kurde, myślę, go przycięło. A bo mnie zmylił. Kiedy sobie wcisnąłem, że tak się wyrażę, jedynkę, jak mi poszło, nogami w D. Czemu czek świeci? Sprawdźmy jeszcze raz.
To dupy. Znaczy, co kto lubi, ale... Kuźwa! Won mi z tym grzaniem, bo jakby mamy upał dzisiaj. Bez kamery? Wiecie co? Te pakiety R-Design potrafią zaskoczyć. No nie, czek świeci, kurde. Szukam dalej, bo widzu by mi jajka urwał, jakby mu z czekiem furę ogarnął, a piękna. A piękna jest. Wszystko ula. Check engine świeci, a szkoda. Wyślę może zdjęcia. Powiem o czeku. A noż widelec jest niedrogo. Już wiemy, z sondy lambdy. Yy, Aliki sprawdzały, podpinały wtyczkę. Sondy lambdy. Czujnik. Albo z D P F-a. Tak mówią. Nie sprawdzałem, bo czas nagli. Dobra, Passacik. dwudziesty rok na gwałt potrzebny. Aliku, Aliku, nasz Alik ulubiony. Najniższy wzrostem, ale bardzo żywotny biznesowo. Pan Alik, dobra. Stara buda, stara buda, stara buda, stara proca, stara proca, stara buda. B M W takie nie, to jest za małe, to jest za ciasne, to jest za stare. Passacik, co to jest? Biały, ale staruszek. Staruszek osiemnasty. Osiemnasty. Tyle dzisiaj u Alika, lecimy dalej.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach carVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro sześćset dla Was wszystkich. Zdrowia!
Zawijam ci ja za winkiel. Miałem oldschoolowego Passata i Astrę równie oldschoolową. Wbijam na plac Pana Lika, gdzie ostatnio kupiliśmy Tiguana i Skodzinkę Kodiaq siedmioosobową na panoramie. Pozdrawiam chyba Rudę Śląską. Aleś pan nabył furę. Pozdrawiam też panią z nad Poznania, nie pamiętam miejscowości, panią Anię chyba. Tutaj był brany, że tak się wyrażę, w tych krzakach. Chociaż krzaku nie widzę. Tutaj był brany pani Skodziak, Skodziak Karok. Gdzieś tu stał, łypał na mnie swoimi skodowymi oczami. Passaty mamy tutaj raz, dwa. To jest Golfik G T D. Passaty mamy. Potrzebujemy nową twarz. Ten jest nowa twarz, ale piękna lampa, ale utytłany. Utytłany. Ledy przeżyły. Przy dobrej cenie i dwudziestce dziewiętnastka. Zapytałbym pana Olika o, Alika o, wysłałbym widzowi to, co mam. To, co mam, to, co mam pięknego. Tralala, tralala, la, la. To oczywiście Lady Pank. Pokażcie mi tu twarz. Starszy, ale jarszy.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach carVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro sześćset dla Was wszystkich. Zdrowia!